Paulina Pałka, dzień dobry Państwu. Program Gość Dnia. W naszym studiu Michał Słowak, który postanowił przenieść młodzież z Polski na uczelnie zagraniczne. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry, Michał Słowak, bardzo mi miło.
Panie Michale, wyjaśnijmy na początek, na czym polega Pana misja? Z czym Pan tutaj do nas dzisiaj przychodzi?
Przychodzę z problemem, z którym ja sam sobie nie mogłem poradzić kilka lat temu, kiedy ja aplikowałem na uczelnię. W roku 2017-2016, kiedy skończyłem liceum i próbowałem aplikować, nie było w Polsce nikogo, kto oferował pomoc, jeżeli chodzi o zagraniczne uczelnie. Były osoby z wiedzą teoretyczną, ale jak pani na pewno wie, gdybym ja pani mówił na temat pani pracy pod kątem teoretycznym, to nie ma dużej wartości. 5 lat później aplikowałem na drugą uczelnię z Uniwersytetu Glasgow na Uniwersytet w Cambridge. To również się nie zmieniło. Jedyną osobą, którą znalazłem do pomocy, to był pan z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, który nigdy nie studiował na zagranicznej uczelni oraz nigdy nawet za granicą nie był, jak się okazało. Po skończeniu Cambridge, kiedy udało mi się zrobić to samemu, zdecydowałem, że otworzę firmę, która będzie zatrudniała wyłącznie absolwentów topowych uczelni i właśnie dzieliła się tą wiedzą z pierwszej ręki, wiedzą realną, nie wiedzą teoretyczną.
Co było najtrudniejsze w dostaniu się na taką uczelnię, nie mając właśnie tych możliwości wsparcia? No bo tak jak Pan mówi, osoby, które próbowały Panu pomóc, nawet nigdy nie były za granicą, czyli no brzmi to troszkę jak zaścianek, bym powiedziała.
Zgadza się. Myślę, że najtrudniejszym było zrozumienie, że topowe uczelnie nie są zainteresowane topowymi uczniami. To jest to coś, co wpajają nam w Polsce, że tylko nauka, tylko nauka. A właśnie nie. Ile ludzi na świecie zda maturę na 80, 90 czy 100% w skali globalnej, w Chinach, w Indiach? Ogromna ilość. Tak? Rywalizować samymi ocenami jest ciężko. To, czego chcą topowe uniwersytety, to topowych ludzi. Czyli liczy się to, ile masz staży, to na ilu instrumentach grasz, to w ilu mówisz językach, to jaki trenujesz sport i jakie masz w nim osiągnięcia. Chcą topowe osoby, nie topowych uczniów. Zrozumienie tego i przestawienie się na ten rozwój interdyscyplinarny myślę, że było dla mnie najcięższe. I zrobiłem to dosyć późno, bo zrozumiałem to w wieku lat 16-17, więc trochę było do nadganiania.
Późno, nie późno.
Późno, nie późno. Choć mamy klientów w wieku 3-4 lat, którzy do nas przychodzą, tak?
Okej.
Których rodzice proszą, żebyśmy ich profilowali na studia, więc w kontekście globalnym i tych ludzi, którzy wiedzą, jak to robić, w miarę późno, w kontekście naszym może nie najpóźniej.
Panie Michale, to w takim razie ten system edukacji, który mamy za granicą, no znacznie różni się od tego, co my tutaj mamy w Polsce, bo u nas w Polsce jednak ten wynik, testy, które mają swoje klucze odpowiedzi i tak dalej, i tak dalej, to jest ogromna bariera dla osoby, która chciałaby się dostać na uczelnię zagraniczną, tą topową.
To znaczy, to działa w ten sposób. Oczywiście oceny są bardzo ważne, tak? To jest pewien fundament, tylko mamy dwóch kandydatów. Pani ma 90% i ja mam 90%, ale oprócz tego ja na przykład trenuję sport i mówię w 4 językach. Kogo wybierze uczelnia? Mnie, tak? Więc w momencie, w którym na tych uczelniach wszyscy kandydaci mają wysokie oceny i ta rywalizacja przenosi się na inne rzeczy.
Od razu mnie pan zdyskwalifikował. Jasne, czyli musimy jakby mieć dodatkowe umiejętności. Macie pierwszych klientów zapewne i pewnie już z pierwszymi osobami, skoro firma już jakiś czas działa. Jakimi sukcesami na tym etapie się możecie pochwalić?
Uniwersytet Cambridge, Uniwersytet w Glasgow, Erasmus University of Rotterdam, Uniwersytety w Stanach Zjednoczonych, Uniwersytet na Malcie. Mamy wielu klientów, ponad 37 osób wysłaliśmy już na studia, także od A do Z.
No i oczywiście my też pracujemy z instytucjami, tak? Prowadzimy warsztaty w szkołach, webinaria, seminaria i wiele takich masowych i instytucjonalnych warsztatów. No i tam myślę, że około 2-3 tysięcy dzieci przeszło przez nasze warsztaty, więc też podzieliliśmy się wiedzą w inny sposób. Czyli około 30 studentów, 35 i myślę, że kilka tysięcy dzieci, które gdzieś tam usłyszało naszych rad.
Z Pana doświadczenia, bo wiemy właśnie, tak jak Pan wspomniał, prowadzi Pan też warsztaty w szkołach tutaj w województwie świętokrzyskim. Ten cykl już się chyba zakończył z tego co Pan wspominał. Natomiast jest jakiekolwiek zainteresowanie ze strony młodzieży, czy to bardziej rodzice są tym czynnikiem, który gdzieś tam pcha dzieci dalej niż w Polsce?
Myślę, że co jest niestety najsmutniejsze, zainteresowania nie ma, ale nie wynika ono z tego, że ludzie wiedzą, co chcą i wybierają, że nie chcą na przykład tych studiów za granicą, tylko po prostu tej wiedzy nie ma, tej edukacji w tym temacie nie ma. Więc ja też nie jestem ogromnym fanem, żeby każdy szedł na studia za granicą. Ja jestem fanem tego, żeby każdy miał wybór i wiedzę, żeby podjąć decyzję.
I wolność do tego, żeby sobie tę szkołę wybrać.
Dokładnie, bo najczęściej jakby ludzie nie wybierają tego, po prostu nie mają prawa tego wybrać, nie mają wiedzy i nie mają kompetencji, żeby na takie studia aplikować. Myślę, że na początku to zainteresowanie było nieduże, ale z momentem, kiedy zaczęliśmy jeździć po szkołach, jedna szkoła informowała drugą, to zainteresowanie było bardzo duże. W tym miesiącu w województwie świętokrzyskim, gdzie organizowaliśmy taką akcję pro bono darmowych warsztatów dla szkół, odwiedziliśmy ponad 40 placówek, szkół podstawowych, szkół licealnych. Teraz się to już przenosi na całą Polskę, wychodzimy trochę dalej, ale tak jak pani mówi, ta akcja dobiega końca, więc myślę, że na początku zainteresowanie było mniejsze, teraz rośnie.
Panie Michale, na koniec, w jaki sposób można się z Wami skontaktować, żeby uzyskać jakieś wsparcie? Bo zakładam, że nawet konsultacja jakaś wchodzi w grę w tym wypadku.
Tak, my zajmujemy się wszystkim od A do Z, jeżeli chodzi o wysyłanie ludzi na studia za granicą, jeżeli chodzi o korepetycje związane ze studiami za granicą, konsultacje oraz warsztaty, seminaria dla instytucji. Nasza firma nazywa się Edunade. Można kontaktować się z nami na naszej stronie internetowej za pomocą Facebooka, Instagrama lub też po wpisaniu mojego nazwiska Michał Słowak. Myślę, że wyskoczy kilka linków związanych z Edunade, związanych ze mną, więc bezpośrednio kontakt tam.
Media społecznościowe również?
Jak najbardziej Instagram i Facebook.
No bardzo ciekawa inicjatywa, Panie Michale. No mam nadzieję, że będą trafiać do Was te osoby, które faktycznie chcą studiować za granicą i to jest ich decyzja przede wszystkim, żeby zmienić swój kierunek kształcenia.
Również mam na to nadzieję. Bardzo dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Michał Słowak, który, tak jak wspomnieliśmy, postanowił wysłać większą liczbę osób na studia zagraniczne. Zachęcamy do kontaktu. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję.